Witam Państwa serdecznie. pierwszego stycznia, powitanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Notatka, w którym są na końcu załączone linki, które w nagraniu wideo podam w opisie. Doszliśmy do zniewolenia i pozbawienia podstawowych praw człowieka. Obserwacja realizacji wyśmiewanych teorii spiskowych nie powoduje u większości wyciągnięcia wniosków z owoców dotychczasowych działań. Chcemy zmian, a jednocześnie nic nie zmieniamy, ani w przekonaniach, ani w mentalności. Przekonania budowane poprzez media, oświatę i religię są bardzo skuteczne. Niebawem wzmocnione będą technokracją, transhumanizmem oraz sztuczną inteligencją. Inteligencja jest ceniona, ale nie zdrowy rozsądek. Zniewolenie i ograniczanie wolności ma różne preteksty. Raz będzie nim terroryzm, innym razem pandemia, a jeszcze innym zrobią atak oddziałów zbrojnych. Pretekst i lęk oraz brak świadomości plus wytworzone przekonania poprzez media, oświatę i religię w strukturze hierarchicznej pozwalają na sterowanie ludzkością i stanie się doskonałe z punktu widzenia globalnych hierarchów przy zastosowaniu techniki technokracji i sztucznej inteligencji. Koniec człowieka naturalnego przewidziany na rok dwa tysiące trzydziesty, natomiast rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty szósty ma być najcięższy w tych przemianach. Twoje przekonania, postawa, działanie i jego rodzaj lub brak oraz łączenie się lub jego brak decyduje o powodzeniu planu, czy wejdzie szybko, czy wolno. Na co tracimy czas sobie szkodząc? Na wybory, na rozmowy o rządach, partiach, religiach, ale również poświęcając swoją uwagę wyłącznie na obserwację wzniosłych przemówień i publikacje oraz słowotok krasomówców, którzy dają nam nadzieję i nic więcej, którzy mają wniosłe, wzniosłe przesłania, piękne słowa o optymizmie, o podwyższaniu wibracji. To właśnie jest nowe opium, bo duchowość wzrasta i narracje religijne przestają już nieraz wystarczać. Ale może być jeszcze gorzej niż kibicowanie swoim liderom czy partiom lub dołączenie do społeczności skupionych wokół osób z pięknymi przekazami o byciu w pozytywnej wibracji i dążeniu do świetlistości.
Co może być gorszego? Uwierzenie w oficjalną narrację, że aktualna presja na szczepienie jest dobra i zbawcza, potrzebna i niezbędna, albo że zabankowanie każdego w obrót bezgotówkowy oraz połączenie tego ze sztuczną inteligencją i punktacją społeczną jest dobre i do tego powinniśmy też dążyć. Wysokiej klasy specjaliści, dobrze opłacani przez zarządców Ziemi, mają ukończony plan ekoterroryzmu, który można poznać jako Agenda dwadzieścia trzydzieści, nie zauważając w tym rewersingu semantycznego. Wszyscy, którzy nie są świadomi tego zagrożenia dla prawdziwej natury i wolności życia, ekspresji i tworzenia na zasadach wolnej woli oraz zasady chcę otrzymywać to, co ci dają, są wspólnikami wierchuszki drzewa hierarchii, która na kolejne milenium chce objąć niepodzielną i totalitarną władzę pod ich wyłączną kontrolą. Pozdrawiam moich czytelników w, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czy jest jakieś wyjście z tej sytuacji? Ująłem to w pięciu punktach. Należy posiąść wiedzę, jak do tego doszło, że kilka promili decyduje o więcej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach populacji. Z jakich dziedzin mają wiedzę? Jaką wiedzę? Drugi punkt. Należy posiąść wiedzę, jaki system im umożliwia posiadanie władzy. Czy to hierarchiczna bankowość globalna? Trzeci. Należy zrozumieć, że ta garstka ludzi nie objęła władzy poprzez udział osobisty w gorącej wojnie z pociskami, ale sparaliżowała społeczeństwo, czyniąc je bezwładnym poprzez wpływ na przekonania, sztuczne podziały, które nas osłabiają i powodują wojny, ich wzmacniając i wzbogacając, a nas niszcząc i osłabiając. Punkt czwarty. Należy poznać ich sposób działania i struktury zarządzania oraz mentalność społeczeństwa i pojedynczych ludzi, aby w efekcie połączyć się również globalnie tak jak oni. Pojedyncze państwa ze swoimi rządami, gdyby je odzyskały, nie są w stanie nic zmienić, bo oni działają globalnie. Czy dużo Kaddafi zwojował? Piąty punkt. Każdy nieświadomy ze względu na utknięcie w przekonaniach bądź ze względu na brak odpowiedniej percepcji, czyli głupi, oraz każdy z wygodnictwa i egoizmu bądź lęku, załatwiając temat uszanuj moją postawę, jest wspomagający totalitarną, eugeniczną władzę globalną. Z łatwością podpowiem linkami, jak można rozszerzyć tych pięć punktów.
Postscriptum do tej notatki. Notatka, która wyjaśnia, czemu służą zwolennicy partii, zwolennicy liderów, takich jak papieże, prezydenci oraz wyznawcy religii lub ekologii. Kopiowanie w całości bez manipulacji dozwolone bez uprzedzeń. Bruksela, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, pierwszy styczeń. Przekonania. Twoje przekonania stają się twoimi myślami. Twoje myśli stają się twoimi słowami. Twoje słowa stają się twoimi zachowaniami. Twoje zachowania stają się twoimi nawykami. Twoje nawyki stają się twoimi wartościami. Twoje wartości stają się twoim losem. Mahatma Gandhi. W opisie załączę linki do różnych nagrań, więc zachęcam Was do poznania nagrań w załączonych linkach, gdzie jest podstawowa wiedza, aby zrozumieć to, co chcę Państwu przekazać. Serdecznie pozdrawiam, życzę dużo szczęścia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, aby plany tych, którzy chcą zaszkodzić ludzkości, nie powiodły się, a ludzie, żeby mogli wzrastać.